Witajcie. Znów jestem w lesie. Znów o poranku przechadzam się, żeby naładować baterię na cały dzień. Niedawno nagrałem vloga na temat jednego z moich ulubionych filmów, Interstellar. Dzisiaj znów trochę filmowo. Chciałbym opowiedzieć o dwóch filmach, które wydają mi się interesujące, nawet bym powiedział, że znaczące w moim życiu. Po pierwsze, film z Melem Gibsonem i Helen Hunt, Czego pragną kobiety, nakręcony w 2000 roku, więc już całkiem leciwy. Drugi zaś to Fight Club z Bradem Pittem i Edwardem Nortonem. Skąd w ogóle pomysł, żeby te dwa filmy połączyć w jednym nagraniu? Otóż, prawdę mówiąc, sprawa jest prosta. Obydwa te filmy mówią o mężczyznach, o procesie dojrzewania mężczyzny, o tym, jak mężczyzna może się stać mężczyzną, albo inaczej, chłopiec może stać się mężczyzną, albo chłopiec może pozostać chłopcem i w jakiś tam sposób pozostać psychopatologiczny, jeśli chodzi o relacje ze światem zewnętrznym. Zacznijmy od pierwszego filmu z Melem i Helen. Czego pragną kobiety? Film ma bardzo taką, powiedziałbym, komediową formułę. Opowiada o mężczyźnie, który w jakiś taki, nazwijmy to, magiczny sposób uzyskuje w swoim życiu możliwość słuchania myśli kobiet. Nagle okazuje się, że to daje mu nieprawdopodobną przewagę w stosunku do tych kobiet. Ma takie wrażenie, że doskonale rozumie, czego one chcą. Ale tak naprawdę, podejmując kolejne akcje, wpada w klasyczną komedię pomyłek i właściwie jest to momentami groteskowa opowieść o jego nieudolności. Niby mu się udaje, ale tak nie do końca. Kluczową postacią w tym filmie jest Helen Hunt, jego koleżanka z pracy, de facto konkurentka, z którą on rywalizuje, a jednocześnie zaczyna ją podrywać. Ta atrakcyjna, silna kobieta w jakiś sposób go przyciąga, jest magnetyczna.
On, mając tą swoją przewagę, wykorzystuje to bezlitośnie. Właściwie od samego początku pragnie ją po prostu usunąć z równania. Chce wygrać w grze konkurencyjnej, mając rozliczne asy w rękawie. Ale w międzyczasie zaczyna ją poznawać, zaczyna być ona dla niego szalenie interesująca i no, co tu dużo mówić, powoli się w niej zakochuje. W którymś momencie oczywiście dochodzi do rozstania, bo kawa na ławę zostaje położona. Helen Hunt, czy postać grana przez Helen Hunt, twardo stąpająca po ziemi, widząca, co się dzieje, odcina się od niego i wówczas Mel Gibson przechodzi wewnętrzną metamorfozę. Zaczyna rozumieć, że właściwie nie o to chodzi, że zachował się jak dzieciak, że był nieodpowiedzialny. No i ta metamorfoza doprowadza do tego, że z chłopca staje się mężczyzną. To jest taka wręcz archetypiczna opowieść o przechodzeniu od nastoletności do dojrzałości. Nie wszyscy mężczyźni przechodzą taką metamorfozę, nie wszyscy mężczyźni stają się dojrzali i odpowiedzialni, ale wyłącznie ci dojrzali i odpowiedzialni, przynajmniej w świetle idei tego filmu, będą nagrodzeni kobietami. A ci, którzy nie dojrzeją, tych kobiet nie będą mieli na stałe. Oczywiście trochę jest to bajkowe i przesadzone, no ale taka jest historia. Teraz drugi film. Fight Club. Fight Club reżyserowany przez Davida Finchera. Fantastyczny film. Nie chcę zdradzać całej historii, ale to, co jest ważne w tym filmie, to to, że jest on wyjątkowo brutalny i agresywny. Mężczyźni spotykający się pod ziemią, żeby walczyć ze sobą. W grze fair play, to znaczy walka jest, są prawdziwe rany, potem bandaże, potem plastry i wiadomo, że każdy z tych mężczyzn z jednej strony czuje się stłuczony na kwaśne jabłko, a z drugiej strony się czuje dumny, bo uruchomił w swoim mózgu i ciele coś, co jest bardzo istotnym elementem mężczyzny. Chęć walki, a taką duszę wojownika.
Nie będę tego filmu spoilował, bo akurat ten wymaga, może nie tyle wymaga, co jakbym go zespoilował, to już nikt go więcej nie obejrzy. Także liczę na to, że obejrzycie go sobie, ale to, co jest istotne w tym filmie. Postacią wiodącą jest Edward Norton i druga postać Brad Pitt i oni wokół tego swojego Fight Clubu zaczynają budować organizację, która w gruncie rzeczy wprowadza chaos. Ma zniszczyć system. No jest to mocno psychopatologiczne. To widać gołym okiem i widać, że tu nie ma nic dobrego tak naprawdę w tej działalności tych ludzi. Ale mimo wszystko ci mężczyźni za tymi dwoma panami idą, jak w dym. Są gotowi robić wszystko. Zostali zmanipulowani? Zapewne tak. Ale właściwie dlaczego oni to robią? Co takiego jest atrakcyjnego w tej opowieści? I tutaj postawię kropkę, jeśli chodzi o film. Natomiast przejdę do innego tematu, czyli tematu męskości. Właściwie o co w tym wszystkim chodzi? Nie wiem jak wy, ale ja jako młody mężczyzna podążałem za moim tatą. Wydawało mi się w pewnych aspektach słusznie, że jest on moim przewodnikiem, ale od pewnego momentu, kiedy już poczułem się trochę bardziej dorosły, zacząłem szukać wzorca na własną rękę. I tak naprawdę, powiem wam szczerze, przez wiele, wiele lat czułem się w jakiś sposób zagubiony. Czułem wewnętrzną potrzebę zmagania się z rzeczywistością, wchodzenia w buty wojownika, a jednocześnie miałem takie poczucie, że rzeczywistość dookoła w zasadzie mnie do tego zniechęca. To, że mam w sobie jakiś potencjał agresji, było, czy jest właściwie przez rzeczywistość uważane za coś z przeszłości, zupełnie niepotrzebne. Nasza rzeczywistość nie potrzebuje agresywnych ludzi. Ludzie agresywni są niebezpieczni. I ten obszar męskości w gruncie rzeczy próbowano we mnie zabić. Jak mówię próbowano, to tak naprawdę nie jestem do końca w stanie powiedzieć kto. Myślę, że rzeczywistość, która mnie otaczała, a jednocześnie jako mężczyzna potrzebowałem wyzwań, tak? Potrzebowałem zmierzyć się z samym sobą, postawić sobie wyzwanie. I właściwie długo o tym myślałem i zastanawiałem się, dlaczego tak jest. I ostatnio przesłuchałem podcast Joe Rogana z Jordanem Petersonem. Wiem, że dla wielu ludzi Jordan Peterson jest postacią co najmniej kontrowersyjną i bardzo wielu uważa go za szarlatana psychologii, człowieka, którego należałoby pozbawić jak najszybciej patentu na leczenie ludzi. Ale z tej rozmowy jedna rzecz do mnie przemówiła. I wydaje mi się, że to jest tak, że kobiety boją się, i to jest słuszne, mężczyzn, którzy są fizycznie niebezpieczni. Fizycznie niebezpieczni mężczyźni stanowią dla nich zagrożenie, więc należy się ich pozbyć. Szczególnie niebezpieczni zaś są ludzie, którzy są mocno psychopatologiczni, tak? Czyli osoby, które manipulują innymi, które tak naprawdę realizują jakieś swoje egotripy, kompletnie nie oglądając się na konsekwencje, ale są na tyle sprytni, ci psychopaci, nazwijmy to rzecz po imieniu, że potrafią opleść sobie wokół palca i kobiety, i mężczyzn. I w normalnych warunkach istnieje potrzeba mężczyzny, który jest silny, zdeterminowany, a jednocześnie stabilny psychicznie i rozumiejący to, że psychopatologia jest zła. Niestety problem polega na tym, że w naszej kulturze w tej chwili tą psychopatologię mężczyzny wrzuca się do tego samego wora, co mężczyznę, który jest silny i zdeterminowany. Pewnie dlatego bardzo często widzimy mężczyzn, którzy są ubrani zupełnie niemęsko, patrząc wstecz. To, co się wydawało męskie, jest po prostu niezbyt sexy, ale czy tak naprawdę jest? Czy to jest tylko element kulturalnego przekazu, który dostajemy? Mnie się wydaje, że nadal mężczyźni są potrzebni, tacy silni, którzy wiedzą, co chcą i szanują wszystkich dookoła, w szczególności kobiety. Mało tego, jestem przekonany, że kobiety poszukują takiego wzorca. Kobiety poszukują takiego wzorca. Dlaczego tak myślę? Chociażby dlatego, że film Czego pragną kobiety w gruncie rzeczy był wielkim hitem, czyli spełnił marzenia bardzo wielu i mężczyzn, i kobiet. I tym kończę mój dzisiejszy speech. Do zobaczenia.